Oglądają Państwo program Bezpieczny Biznes. Wracamy już teraz z kolejnymi tematami. Koszty prowadzenia biznesu w dobie pandemii są jeszcze ważniejsze niż przed nią. Większość menadżerów przygląda się każdej złotówce, ale na bezpieczeństwie trudno jest oszczędzać. Jak więc optymalizować koszty bezpieczeństwa? Mówił w czasie Warsaw Security Summit dwa tysiące dwadzieścia Rafał Łupkowski, dyrektor operacyjny TRUSTMAN. Teraz czas na optymalizację. Pytamy o nią w kontekście pandemii. Pytamy o nią, bo świat się zatrzymał, bo świat dzisiaj mierzy się z wielkim kryzysem. Czy to jest bardzo dobry moment na optymalizację, czy najgorszy z możliwych? I o tym już teraz. Rafał Łupkowski, dyrektor operacyjny TRUSTMAN. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie na Warsaw Security Summit. No to jak to jest z tą pandemią? Świetna chwila na to, żeby optymalizację kosztów ochrony w firmie przeprowadzić, czy nie daj Boże, nie teraz?
Myślę, że to jest bardzo dobry moment o tym, żeby o kosztach jak zawsze myśleć globalnie, a mając na uwadze, że stanęliśmy w obliczu takiej niecodziennej sytuacji kryzysowej, warto te koszty analizować w takim szerszym kontekście. W naszej ocenie i na bazie naszych doświadczeń w ostatnich miesiącach możemy mówić o trzech bardzo istotnych miejscach, w których możemy te koszty optymalizować. Pierwsze z tych miejsc to na pewno optymalizacja kosztów usług zewnętrznych. Jest to uwarunkowane przede wszystkim faktem, że bardzo duża część naszych operacji, mówiąc kolokwialnie, pracuje z domu.
Mhm.
Z naszego doświadczenia wynika, że bardzo duże korporacje, ale także te średnie firmy w związku z obostrzeniami część swoich operacji wyniosła na zewnątrz, zoptymalizowała przez to koszty stałe w postaci biur, ale co za tym idzie, no, nie mając tak dużej infrastruktury i powierzchni, ograniczamy przez to te podstawowe usługi, jakimi są na przykład usługi recepcji, czy też usługi ochrony. I to jest na pewno bardzo dobry kierunek, to jest coś, co pozwala nam w kontekście prowadzenia biznesu, mówiąc żartobliwie, być fit i na pewno warto pod tym kątem swoje usługi analizować.
Mhm.
Natomiast ja osobiście zachęcam naszych klientów do tego, aby było to dobrze przemyślane i aby te zmiany odzwierciedlały nasze potrzeby i takie realne procesy, z którymi się mierzymy. Mówię o tych procesach operacyjnych. To bezpieczeństwo.
To jak to zweryfikować w takim razie? Bo ta, ta pierwsza optymalizacja, e, o której w tej chwili mówimy, jest najprostszą i tą, która przychodzi nam do głowy także jako pierwsza, kiedy chcemy, szukamy tych kosztów, e, kiedy chcemy optymalizować.
Mhm.
Ale jak to zrobić, żeby to działało właściwie? Ja od której strony się za to zabrać?
Właśnie. I ilekroć mówimy o takich obiektach jak duże biurowce, gdzie Te procesy są w jakiś sposób policzalne. Te elementy prostej optymalizacji może wykonać property manager poprzez, mówiąc kolokwialnie, obcięcie tych, tych pospolitych roboczogodzin.
Mhm.
O tyle już w takich branżach jak na przykład finanse, jak na przykład logistyka, e, produkcja, te procesy są już bardziej skomplikowane i warto tutaj posilić się usługą takiej analizy, czy potocznie nazywanego słowem wytrych audytu bezpieczeństwa, który pozwoli ocenić, na ile te procesy bezpieczeństwa tą naszą działalność wspierają, na ile one są istotne, który poziom istotności jest większy, który mniejszy, gdzie możemy sobie na tą mądrą optymalizację pozwolić. I to jest na pewno taki pierwszy zalecany kierunek, czyli ta, ta analiza, ten audyt, który pozwoli nam to ocenić.
I to jest pierwsza optymalizacja, o której mówimy, ale nie jedyna, bo musimy, możemy w tę optymalizację wniknąć znacznie głębiej i pokazać jej drugą i trzecią twarz.
Tak jest.
Ta druga twarz nazywa się robotyzacja, automatyzacja.
Przede wszystkim myślę, że dla naszego rynku takim istotnym i bardzo nośnym słowem jest integracja, ale integracja systemów poprzez zastępowanie często tych takich manualnych czynności automatyzacją, czyli, czyli elementami systemów bezpieczeństwa.
Mhm.
I takim przykładem może być na przykład e, zastąpienie usług recepcyjnych robotyzacją, robotyką, czyli na przykład urządzeniami do automatycznego wydawania kart, czy też zdalnej komunikacji, mhm. przyspieszania pewnych rzeczy poprzez na przykład systemy do zdalnej awizacji gości, gdzie gość przychodząc ma tylko kod Q R, nie potrzebuje już wydawania karty kontroli dostępu, tylko na podstawie tego podchodzi do czytnika, wie, gdzie ma zostać skierowany, dostaje także uprawnienia w zakresie kontroli dostępu z automatu. To są bardzo proste, a jednocześnie skuteczne elementy, które pozwalają nam zastępować te proste manualne czynności wykonywane przez ludzi taką dobrze rozumianą automatyzacją, ale nie na zasadzie takiego, powiedzmy sobie, science fiction, tylko, tylko zastępowania tych prostych usług taką, taką rozsądną automatyką.
Czy ta automatyka, czy te roboty to jest nasza rzeczywistość w perspektywie roku, dwóch, pięciu czy dwudziestu?
Zdecydowanie jest to rzeczywistość, którą po pierwsze pandemia znacząco przyspieszyła. Gdybym miał się pokusić o określenie i ocenę tego w czasie, myślę, że to jest absolutnie kwestia trzech do pięciu lat, kiedy pewne rzeczy takie jak na przykład roboty jeżdżące po centrach handlowych, które informują klientów o podstawowych funkcjach tego centrum, czy też w sytuacji jakiejś alarmowej potrafią wezwać służby, staną się dla nas po prostu rzeczywistością i w krajach Europy Zachodniej absolutnie obserwujemy taki trend, wymieniając doświadczenia z kolegami po fachu i to się już po prostu dzieje, jesteśmy tego świadkami.
Mamy już omówione dwa rodzaje tej optymalizacji. Mówiliśmy o zewnętrznych kosztach, mówimy teraz o robotyzacji i o automatyzacji. Co jeszcze w zakresie optymalizacji możemy zrobić, a może co powinniśmy nawet?
Ja myślę, że ten czas pandemii jest też taką dobrą mm, przesłanką do tego, abyśmy mm, analizowali swój biznes w kontekście ciągłości działania, to znaczy w kontekście takiego e, przygotowania się na, na scenariusz, którego w rzeczywistości nigdy nie zakładaliśmy, bo o to przecież w całej analizie kontynuacji działalności biznesu chodzi, ale to bardzo dobitnie pokazało nam, te czasy pandemii pokazały nam, że wiele przedsiębiorstw stanęło w obliczu takiego totalnego lockdownu. Mhm. Niestety często też na własne życzenie, bo właśnie infrastruktura nie była przygotowana na pracę zdalną, bo usługi zewnętrzne były niewystarczające albo nie posiadaliśmy adekwatnej ilości zasobów, albo nasz dostawca nie był w stanie nam świadczyć ciągłości serwisu, bo tego nie weryfikowaliśmy i nie testowaliśmy przede wszystkim tych planów. I to jest taki dobry moment, żeby również na bazie takiej analizy, często popartej zewnętrznym konsultantem, dokonać przeglądu swoich procesów i zastanowić się, które są dla nas absolutnie krytyczne, które musimy zastępować w bardzo krótkim czasie, a na które tego czasu mamy trochę więcej. To jest bardzo dobry moment, żeby w okresie pandemii zrobić taki trochę krok wstecz, taki zwrot i kalkulować ten biznes pod kątem zapewnienia mu ciągłości działania operacyjnego. To jest bardzo ważne.
Banki ograniczają dostęp do kredytów z obawy o wypłacalność klientów. Do uzyskania finansowania trzeba mieć wyższy wkład własny, pewniejszą formę zatrudnienia lub zabezpieczenie kredytu. Zaostrzone kryteria dotyczą także produktów finansowych dla firm, a szczególnie dotknięte tymi obostrzeniami są podmioty z branż, których działalność wciąż jest ograniczona. W ciągu pierwszych dziesięciu miesięcy dwa tysiące dwudziestego roku banki udzieliły znacznie mniej kredytów przedsiębiorcom. Jak wynika z danych Biura Informacji Kredytowej, łącznie w porównaniu do dwa tysiące dziewiętnastego roku liczba pożyczek dla mikrofirm spadła o ponad trzydzieści procent. Kredyty inwestycyjne zanotowały spadek o ponad trzydzieści siedem procent. Najtrudniej było oczywiście w branżach objętych ograniczeniami lub kilkumiesięcznym lockdownem.
Nieudzielanie finansowania określonym branżom typu gastronomia, rozrywka, kultura. Na pewno, na pewno również na udzielenie finansowania ma wpływ zawieszenia, zawieszenia spłaty rat, czy też skorzystanie przez klientów firmowych z pomocy, która miała miejsce podczas pierwszej pandemii, jak pomocy rządowej. No niestety to też ma swoje konsekwencje obecnie w finansowaniu przez banki klientów posiadających działalność gospodarczą.
Dodatkowym problemem jest mniej osób pracujących fizycznie w banku, co przekłada się na wydłużenie czasu uzyskania kredytu. Mimo tych ograniczeń trzeci kwartał był dla przedsiębiorców prowadzących jednoosobową działalność pomyślny. Najwięcej kłopotów mieli z terminowymi wpłatami od swoich kontrahentów, a to wraz z utrudnionym dostępem do kredytów zmniejszało płynność i bezpieczeństwo małych firm w Polsce.
Kwiecień i maj to okres, kiedy polski mikroprzedsiębiorca wystawiał mniej faktur, a jeżeli już wystawiał faktury, to na mniejszą wartość. Średnia wartość faktury w tym okresie spadła o piętnaście do dwudziestu procent versus okres przed pandemią. Później jednak, jak spojrzymy już na dane czerwiec, wakacje, a tym bardziej wrzesień, październik, widzimy, że rynek zaczął dostosowywać się do nowej sytuacji. Ilość wystawianych faktur zaczęła rosnąć. Drugi kwartał to nie dość, że bardzo duża niepewność, spadek zamówień, spadek ilości wystawianych faktur, to także duży pesymizm wśród ludzi, jeżeli chodzi o założenia nowych działalności gospodarczych. Oprócz wątku ilości wystawianych faktur i wzrostu tych ilości wystawianych faktur, mamy jeszcze wątek płynności finansowej. Wszystkie dane, które otrzymujemy z rynku, wskazują, że czas płatności za fakturę wydłuża się.
Ta sytuacja wpłynie negatywnie także na pracowników małych i średnich firm. Po nowym roku eksperci spodziewają się wyższej stopy bezrobocia, szczególnie jeśli chodzi o pracowników tych firm, które będą musiały zwrócić dofinansowanie.
Przedsiębiorstwa są w dość patowej sytuacji. Przedsiębiorstwa, które otrzymały finansowanie w ramach tarczy ochronnej na początku tego roku, zostały zobowiązane do tego, że nie zwolnią pracowników. Obecnie sytuacja jest taka, że dalej one borykają się z różnego rodzaju obostrzeniami, spowolnieniem rynku, co powoduje, że powinny zwolnić te osoby, bo inaczej zbankrutują. Jednak formalnie nie mogą tego zrobić, bo będą musiały zwrócić dofinansowanie, co wiąże się z tym, że znowu zbankrutują, więc te osoby i tak, i tak pracę stracą.
Pozytywna informacja płynie z badania na temat sytuacji finansowej pracowników. Spada wśród nich odsetek tych, którzy otrzymują niższe pensje niż przed pandemią. Raport Bezpieczeństwo pracy w Polsce dwa tysiące dwudziesty – Wpływ pandemii koronawirusa na polski rynek pokazał, że większość polskich firm zareagowała szybko na zmieniającą się sytuację. Wielu badanych przez koalicję Bezpieczni w Pracy wprowadziło procedury bezpieczeństwa dla pracowników, zanim takie zostały narzucone przez państwo. Jako największe problemy w bezpieczeństwie pracy badani wskazują dziś pracę zdalną i zdrowie psychiczne pracowników. W programie Bezpieczny Biznes dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy. Życzymy Państwu w imieniu całego zespołu wesołych i spokojnych świąt i do zobaczenia za tydzień.